Siema, siema. Witajcie, moi drodzy wszyscy. Jesteśmy nad wodą. O wodzie tutaj teraz dużo opowiem. Zaraz jestem z Łukaszem. Ale na początek tutaj tak się rozłożyliśmy. Moje graty, dwie wędeczki. Tutaj piękne stanowisko. Będziemy sobie tutaj właśnie siedzieć, odpoczywać i czekać na jakieś branie, a jak nie, to po prostu posiedzimy. Nowa woda, nigdy tutaj nie byliśmy. W miarę się tak przygotowaliśmy średnio, bo to tak znienacka trochę było z ostatniej chwili. Jest tutaj gdzieś po jednej stronie tej wody chyba około 70 stanowisk, może nawet więcej. I każde jedno stanowisko praktycznie namiot karpiowy. <laughs> Także tutaj ludzie na nocce byli.
Co my tu robimy?
No, a my tu przyjechaliśmy sobie na parę godzinek. Dosłownie zobaczymy, co z tego będzie.
Taka szybka majóweczka.
Szybka majóweczka. Czy tutaj stanowisko jeszcze raz nakręcę. Parasolek. I co, Łukasz? Zajebiście.
Bunkrów nie ma, ale też jest fajnie.
No, też jest fajnie. Przede wszystkim woda fajna. 8 rano dopiero zestawy w wodzie, także.
Zobaczymy, co będzie. Już się gorąco zrobiło.
No już się cieplutko robi. O, spławik tam był. Tam dosyć daleko, ale to może tam od tamtych chłopów jeszcze. No nic. Relaksujemy się i czekamy. Może jakieś branie wejdzie. Pierwszy raz dopiero będziemy poznawać tą wodę. Tutaj na pewno kilka razy będzie trzeba przyjechać. Bez metody, tym razem na sztywno. Dwa woreczki takie PVA. Coś tam malutkie bardzo, coś tam wrzucone w niej. Zobaczymy. Najważniejsze to ta piękna pogoda i relaks, bo ciężki tydzień był bardzo, także no. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia niebawem. Mam nadzieję, że ktoś tutaj będzie coś holował, a jak nie, to tylko relaks.
To my poholujemy piwo.
No, poholujemy po browarku i zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie się, hejka. Siema, siema, witajcie ponownie. Mały update'cik. Ryb nie ma.
Bunkrów też.
Bunkrów też, ale jest, no, jest fajny klimat, jest relaks.
Właśnie przerzuciliśmy zestawy. Jest ile? 20 po 9. O, to tak nawet.
Późno.
No późno. Późno przerzuciliśmy, zagadaliśmy się trochę. Ale to właśnie o to chodzi. O to chodzi. Nie mam sticksa, żeby relaksik był. Relaksik.
No przecież się relaksuje. O co ci chodzi?
Relaksik, no.
Dobra, już obserwuję, czy biorą.
No, tak powolutku, powolutku będziemy sobie tam przerzucać. Zobaczymy, może coś tam, coś się połowi, ale naprawdę jest taka fajna pogoda. Rozmowa się klei. Tutaj jeszcze trochę napoju.
Proteinowego. Wysokobiałkowy.
Proteinki są. Na legalu, <laughs> można powiedzieć, bo to maskowane. Także co, słońce świeci, pięknie jest, kurczę, żyć nie umierać. Parasol się sprawdza. Tak, powiem, co mam na wędkach. Prawa wędeczka zmieniłem na ten podajnik kordy, na który jeszcze nic nigdy nie złowiłem. Trochę dłuższy przypon, ale stwierdziłem, że jak rzucać, to rzucać. Nie nastawiam się tutaj za bardzo na jakieś rybki póki co, tak żeby po prostu było. A lewą na woreczek PVA, taki malutki, bardzo jedna kuleczka, tam nie pamiętam, chyba czosnkowa biała, a na prawej wędce mam chyba banan pineapple żółtą. Ty, Łukasz? Coś tam, ty na metodę masz, czy tam coś pamiętam? Nie pamiętam.
Garlic cheesy, kuleczka jedna, a drugie jest red krill. Albo sausage spicy.
No.
Jedno z dwóch, nie pamiętam.
No, także rozmaitość jest jakaś, nie?
A jak nie, to w ananasa pójdziemy.
Fana. <laughs> Idziemy fana.
Białe kulki z ananasa są najlepsze.
No.
Albo z Kopeksa. O, widzisz.
No też mam właśnie Scopex, ale te dwie jakoś będę męczył.
Coś wymyślimy.
Na razie te dwa kolorki, te dwa smaki. O, mamy tutaj.
Towarzystwo. Będą nam chleb rzucały.
Towarzystwo jest. No.
<laughs> Taka bida, że będą chleb rzucały. <laughs> Nie no, wesoło musi być. Nie ma się co martwić.
No, tylko nie pływać po żyłkach, nie pływać po żyłkach.
Oho. To se kurde. Przejęły się faktem strasznie.
No, ale ty przepłynęło jakoś, nie?
Ty, może im rzucę kości, może się na kości rzucą.
Nie. Nie, bo już tu później zostaną.
Dzisiaj na bogato Łukasz KFC przywiózł, nawet kurczaczek wszedł
Z deliverką, a jak?
z deliverką, tylko bananek jest, wszystko jest, także
Proteiny są. <laughs> Masa się robi.
proteiny są. Nie tylko trzeba się relaksować. No nic, my pokorzystamy sobie z pogody, update'ik jakiś za niedługo, a zobaczymy jak to... Może jakaś ryba nawet będzie, no podbierak się suszy, także może jakaś ryba będzie.
A w puszce makrele wziąłeś? <laughs>
Nie, od razu wędzoną.
Sardynki.
Od razu złowić wędzoną.
O ja, panie, na bogato.
No, także dokładnie.
Zobaczymy, co będzie.
Do zobaczenia za chwilę. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzymajcie się i trzymajcie kciuki, żebyśmy coś złowili. Hej.
W końcu.
Co? 10:25. Relaks, dalej.
Relaks to kiedyś takie buty były. Powinieneś pamiętać.
Chociaż jakaś ocierka od czasu do czasu, nie? Żeby tak, wiesz, było tak ping, o, dobra, dobra, coś tam niby jest.
Tak, żeby nie spać. Czekaj, bo muszę proteinek dolać.
Coś tam się niby dzieje. Właśnie, bo mi się proteiny w słońcu grzeją.
No moje się nie grzeją, ja mam cały czas zimne piwko.
No ja tak zostawiłem na słoneczku i tak, wiesz, ryzykownie.
Hardcore jesteś. Od Burnejki żeś się nauczył.
<laughs> Burnejka, no.
Zobaczymy, może coś z tego będzie. Ale pogoda nam dopisała naprawdę.
Marzenie, nie? Szkoda byłoby, kurde, tutaj nie być. Łabędź, uciekaj.
Łabądziu.
Łabędziu, uciekaj. Zaraz dostanie po karku twoimi żyłami i będzie kwiczał.
Zaraz to...
Branie masz. <laughs>
Ciulu.
Branie mam.
Teraz po twoje poszedł.
<laughs> Jednej, drugiej.
Bierz, zacinaj.
Co za ryj. A, idę podciągnąć trochę. Kurde, to mi zestaw na dół dał. Łabędziu. I fikę, łabędziu.
Łabędziu.
Siema, siema, znowu update'cik. Znowu Łukasz przy rzucie. Przerzucamy, przerzucamy, brań nie mamy. <laughs> Dobra, a tak kiedy coś z tego będzie, a tak nawiasem zobaczcie.
Kiedyś coś z tego będzie.
Chciałem coś pokazać na prędkiego. Jest takie coś jak ten Go, nie? Jak ten Go. Znacie to z filmów, nie? Zarąbiste. Siatek nie rozpuszcza, nie? No to patrzcie, nie? Gówno, kurwa, prawda. Wpieprzyłem to w siatkę i zobaczcie, co się dzieje. Siateczka normalnie rozpuszczona. Przed chwilą to zrobiłem, ile? Minutę temu, nie? Miało siatek nie rozpuszczać, nie? Takie gówna to oni sobie na tych filmikach swoich promocyjnych wciskają, a później po prostu lipa. Ech, także nic. Wrzucę towar w wodę, trzeba nową siateczkę sklecić. No a my co? Dalej siedzimy, dalej relaks. Bo ryb dalej nie ma. Czekamy tutaj na jakiś sygnał, bo tutaj samiuścy karpiarze są. Czekamy, aż tutaj ktokolwiek tutaj cokolwiek złowi. Nie wiem, chyba taki kiepski okres. Ja ogólnie chyba wiosny nie lubię pod względem połowu ryb, tak zauważyłem, bo chyba najciężej się łowi. To już nawet zimą lepiej ryba wchodzi. No cóż. Poczekamy. Zestawy w wodzie. Ja muszę kolejny zrobić, zapasowy.
Ja idę spać zaraz.
Idziesz spać zaraz. <laughs>
Trzeba się wyspać na wiosnę.
No. <laughs> Jak niedźwiedzie, nie? Zobaczcie.
Jedni śpią w zimę, a ja...
Rozpuszczona siata. Do dupy. Do dupy. Nic. Fajna miejscówa ogólnie.
Tak, 10,50 przez dupę.
Nie? Fajna miejscówa za 10,50, nie? <laughs>
Jak chce się pan wyspać, to 10,50 będzie pan zadowolony.
Ryb nie ma tutaj, kurde. No jakoś słabo na razie, słabo. Rybki nie chcą współpracować. To wszystko przez te zmiany pogodowe, nie? W nocy przymrozek na minus, rano zero. Teraz wyskoczyło słońce na chwilę, teraz znowu go nie ma. Nawet na małe siateczki PVA.
Słyszysz?
Co?
Ryby na kwarantannie. 14 dni.
Może być właśnie, że dostały kwarantannę, tylko że te 14 dni to już trwa chyba z miesiąc. <laughs>
Jaki kraj, taka kwarantanna.
Nie jest dobra, to do zobaczenia za chwilę. Mam nadzieję, że to coś pyknie. Od czasu do czasu jakąś ocierkę mamy. U Łukasza tu przynajmniej.
Gdzieś? Mówisz i masz.
A, już ocierka. Nagrana ocierka, nie?
Także biorą w sprawie.
<laughs> Albo wiatr. Dobra, także czekamy na rybę dalej.
To nara i świat.
Gdzieś tak do drugiej. Do drugiej, między drugą a trzecią będziemy się zbierać do chaty. Porelaksowani, także na tyle. Nara.
Pani zrelaksowani.
No i wyspani. Nara. <laughs> O, tutaj.
Honor uratowany.
No tutaj, nawet nie będę chyba moczył tego.
Dawaj, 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 śmiało.
Mówisz,
No, nie ma problemu z tym.
mały leszcz.
Mały, ale wariat. On nie taki mały.
Mały leszczyk, ale jest. O Jezusiu. Chociaż jedna ryba. Wielki hok. O, ładnie. Czekaj, bo nie wiem, czy dźwignę. <laughs> Mamy to.
Mamy to.
Dobra, dawaj leszcza do wody, bo to jedyna woda, jedyna ryba na tym łowisku. Ludzie, patrzcie, rybę mam. <laughs> Jednak tu coś pływa. Jakiś pijany tu do kamienia dorąbał. To chyba ten tu ci pikał. Dobra.
Ale leszczyk ci wszedł, no to zawsze coś.
Można powiedzieć, że mieliśmy jakąś jedną rybę.
Akcja była jak w kinie normalnie. Przy odkurzaniu sali.
Dokładnie.
Ale jebno się rozsypało. Wali cały czas w to samo miejsce. On tam towaru to już wjebał ze 3 kilo, kurwa, albo z 5. I na chuj to tyle.
O, oni się pewnie na nas przygotowują, później już nie będą nęcić.
Ty, jak na tym memie. Panie, nie karm pan tyle, bo nażro się i nie będę chciał brać.
No cóż. Nasza kilkugodzinna zasiadka dobiega końca. Tak jak widać, już się w zasadzie składamy. No niestety, tylko z jednym leszczykiem. No ale tutaj ten leszczyk to można powiedzieć mógłby zrobić furorę, bo tak jak widzicie, trochę osób, trochę tutaj namiotów jest nad wodą. A no niestety ryb nie ma, nie? Nie wiadomo, nie wiem, czego to może być, w czym leży problem. Może tak jak przypuszczam, coś z tą wiosną, z tymi skakaniem temperatury, ciśnienia czy coś, no bo tak jak nikt nie łowi, to słabo, nie? Przypuszczam, że tutaj metoda też by się w tym momencie nie sprawdziła, po prostu ryba nie chce żerować i tyle.
Myślałem, że pokażę jakiś fajny filmik, ale no niestety nie udało się. Ewentualnie tam jeszcze wrzucę jakiś śmieszny fragment, może z wypadu 2 tygodnie temu. Z Łukaszem byliśmy, to wtedy właśnie myślałem, że na metodę połowię. Niestety nic, nic. Rybostan, zero rybostanu, nie wiem. Po prostu nic się nie działo. Także się pakujemy powoli, czekamy do lata <laughs> bardziej, albo żeby ta ryba bardziej chciała żerować. Bo teraz to tak na dobrą sprawę to tylko...
Czekamy na promocję w Rybnym.
Co?
Na promocję w Rybnym czekamy.
No. Teraz na dobrą sprawę to tylko kaczki żrą tutaj. Nic poza tym. Dobra. Jeśli nie będzie ryby, to my się żegnamy. Składamy. <laughs> I do następnego. Może będzie jakiś ciekawszy materiał. Może jakaś inna woda. Może jakaś mniejsza woda, gdzie tę rybę będzie łatwiej zlokalizować. Nie będzie trzeba się męczyć. Zobaczymy, nic. Trzymajcie się. Pozdrawiamy, hej. Dobra. Jadę wszystkich po kolei. Namiot koło namiotu, namiot koło namiotu.
I nic się nie dzieje kompletnie, nie?
Dawać panowie wędkarze, nikt nic nie złowił. Nikt nic nie złowił.
Takie za...
No a tam o, przejdziesz, przejdziesz.
Jak nie, to mu lusterko zabiorę, co się przejmujesz.
Nikt nic nie złowił. Tam woda, z tamtej strony była dosyć fajna woda. Patrz, po drugiej stronie też dużo osób siedzi, no ale tu nikt nic nie wie kto.
Bida z nędzą.
Tu niektórzy to grubo. Wiesz, kulek, nie kulek, nie kulek, aut, kuźwa, namiotu, wszystkiego.
Robota tu namiotów jest.
Tam, nie, no dzieciaka przewija, to nie będę kręcił dupę. Wszyscy zastanawiają się, czemu ryby nie biorą. <laughs> Każdy siedzi.
Na holidayu są.
Kupę ludzi, kupę ludzi. Wszystkie wędki, nikomu nic nie piszczy.
Patrz, ten będzie zarzucał bombkę.
A tego no, z pombeczka. Będą spombować tutaj chłopaki. Na 3 wędy i spomba, ma jeszcze 4 wędy, jedzie. To to samo.
15,5 stopnia, stary, jest gorąco.
No, elegancka pogoda. A tu jakiś rząd namiotów, nie? Jaka oblegana woda.
O.
Piękne, fajne te namioty, kurczę.
Ja kupuję taki. Ci mówię, taki podwójny, taki jak ten, o, podwójny, no to coś takiego jest. Zamówię, niech mi przyjedzie do domu.